Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale Monia w N L. Dzisiaj przygotowałam dla Was pięć zdrapek Nie czas umierać o łącznej wartości dziesięć euro. Zdrapki mają kolejne numerki. Niestety w Niderlandach, kupując zdrapki, nie możemy sobie wybrać zdrapek. <laughs> Dostajemy je od pani Zalady. Ale nic, może to jest klucz do sukcesu, może w ten sposób uda nam się coś wygrać. Zobaczymy. Dobrze, to może przejdźmy do drapania. Zacznijmy od najniższego numeru, w tym wypadku dwadzieścia trzy. Jak pewnie już wiecie, mamy dwie gry. W każdej grze należy znaleźć trzy takie same kwoty. I ta kwota wygrywa. Tutaj mamy mnożnik, ewentualną kwotę mnożymy jeszcze razy cyferkę, która tutaj się znajduje. Ok, to nie przedłużamy, zaczynamy drapać. Pierwsza gra. pięć tysięcy euro, sto euro, dwieście euro, cztery, dwieście i pięć tysięcy i pięćdziesiąt tysięcy. Czyli ta gra jest pusta. To była piąteczka. Ok, następna gra. cztery euro, dwa euro, dwieście, dwa, pięć tysięcy i pięć tysięcy. Czyli kolejny pustaczek. No niestety ta zdrapka też nie przyniosła nam żadnej wygranej. Odkładamy na kupkę pustych. Zobaczmy dalej. Zdrapka o numerze dwadzieścia cztery. Jedziemy z pierwszą grą. cztery, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt euro, piętnaście euro, no sto euro. Niestety nic tutaj nie ma. pięćdziesiąt euro razy pięć. zero razy pięć. Dalej daje nam zero niestety. Kolejna gra dwa euro, cztery euro, <clears throat> dwieście euro, pięć tysięcy euro, piętnaście euro i cztery euro, czyli też nic. No, nie zapowiada się to <clears throat> zbytnio ciekawie, ale zobaczymy. Następne mamy dwadzieścia pięć. Dobrze, jedziemy. dwa, piętnaście, dwadzieścia, piętnaście, pięćdziesiąt tysięcy i sto. Więc też nic z tego. Mam nadzieję, że, <clears throat> że uda nam się wygrać. <laughs> Chociaż jeden euro tutaj się zapowiada. sto, pięć tysięcy. No i mamy jeden euro. Przewidziałam to. Może trafi się jeszcze razy pięć. Zobaczmy. Zobaczymy, przez ile pomnożymy to je, ten jeden, to jedno euro. Razy dwa. Czyli, kochani, mamy dwójeczkę. Dwa euro. Zróbmy tutaj kubkę wygraną. Dobrze, czyli dwadzieścia pięć przyniosło nam szczęście. Zobaczymy dwadzieścia sześć. Jak myślicie? dwa euro, pięćdziesiąt tysięcy euro, sto euro, dwieście euro, pięć tysięcy euro. To już wiadomo, że nic tutaj nie będzie. dwieście euro. I dalej jedziemy. pięćdziesiąt euro, sto euro, pięćdziesiąt euro, sto euro. No, mamy duże szanse na którąś z tych kwot, ale zobaczmy. cztery euro i pięć tysięcy euro. <laughs> Czyli żadna z tych kwot nie wpadła. Odłóżmy na pustą kubkę. No i ostatnia szansa, moi kochani. Numer dwadzieścia siedem. Zobaczmy. Zobaczmy, czy jest szczęśliwy. dziesięć euro, cztery euro, pięćdziesiąt euro, dziesięć euro, dwieście euro i pięćdziesiąt euro. Czyli nic z tego.
Muszę Wam powiedzieć, że <clears throat> w holenderskich zdrapkach jest bardzo trudno wygrać. No ale jedziemy z ostatnią szansą. Zobaczymy, może tutaj coś wpadnie. pięćdziesiąt tysięcy euro, dwadzieścia euro, pięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, sto euro i pięć tysięcy. Czyli mamy dwa razy po pięćdziesiąt i dwa razy po pięć, czyli nic nie mamy. Ale nie załamujemy się. Nie zostaliśmy z zerem. <laughs> To jest plus. Podsumowanie. Na pięć zdrapek, cztery przegrane, czyli osiem euro w plecy, jedna wygrana, mamy na niej dwa euro, czyli dwa euro wygrane. Ym, no cóż, dwa euro też pieniądz. Yy, nie załamujemy się, próbujemy dalej. Yy, zapraszam Was na moje kolejne filmiki. Yy, będziemy drapać do skutku. Yy, na dzisiaj to tyle. Yy, jeśli podobał Wam się filmik, yy, to dajcie łapkę w górę. Yy, zapraszam Was na moje kolejne filmiki. Subskrybujcie, komentujcie, bądźmy w kontakcie. No i z okazji nadchodzących świąt wielkanocnych chciałam Wam życzyć dużo, dużo zdrowia dla Was i dla całej, całej Waszej rodziny. Trzymajcie się ciepło. Buźka, pa!